A telefon jeszcze. <laughs> Całuśnicy tacy.
Tak.
Możesz tym zrobić bliższy kadr moim, nie? Moim bliższy kadr. O. Dzień dobry wieczór, witam serdecznie, Monika Laskowska, najlepsza polska dziennikarka. Są ze mną, no zadymiary, zadymiary. E, Paulinka Porzucek, cześć.
No cześć.
I Karolina Porzucek, cześć.
Cześć, cześć.
E, Karolina, padło już pytanie dziś, e, czy na trzeźwo, dziś na trzeźwo, ale wiesz co, bo ja nie wiem, ja z tobą ostatnio rozmawiałam, ja nie czułam od ciebie alkoholu, e, chyba że ja jestem, e, perfumy moje tak pachniały. <laughs> E, powiedz, na trzeźwo dziś.
Tak, na sto procent. Trochę mnie trema zjadła ostatnio i e, dałam popis e, niezłego aktorstwa. <laughs> Bo nie- To był e, performance.
E, aktorstwo pierwsza klasa, bardzo mi się podobało. Siema, e, ciosu. <laughs> Zawsze do mnie Laskowska mówi. Słuchajcie, ja jestem po spa właśnie, po masażu. Byłam też na Must Be The Music, e, była Miss Polski, e, Patrycja Kazadi i w ogóle śpiewałam też i tańczyłam z uczestnikami, bo dzisiaj jest finał Must Be The Music. E, Paulinka, zaczepiała was Patrycja Hewka, mała czarna. E, ostro, ostro. Powiedz mi, czy ty masz też taką złość do Patrycji i o co tak naprawdę?
E, Wiesz co, kwestia jest tego, jak się zachowuje tutaj. To, że mnie, e, mnie uderzyła już kolejny raz, podrapała mnie tutaj, jak przychodziłam nawet na ten wywiad, atakowała mnie gdzieś, e, a, a ochrona jest, nawet nie mogę jej uderzyć, więc mam nadzieję, że ta złość zostanie rozluźniona w oktagonie i będę mogła jej przywalić.
A powiedz mi, czy po walce, jak myślisz, jak emocje już opadną, bo rzeczywiście, słuchajcie, zazwyczaj tak to jest, że przed walką są ogromne emocje i kto nie podejdzie, to jest narażony na najwyższe ryzyko. Też tak macie?
E, no, znaczy ja po prostu mam e, złą krew do Patrycji, więc u mnie to jest tak, że ja po prostu już chcę tej walki, już się nie mogę doczekać, po prostu aż się zmierzymy i naprawdę jeżeli chodzi o nią, to naprawdę trenowałam. Ja ogólnie nie jestem agresywna, ale jeżeli chodzi o Patrycję, no to ona się już pokazała z takiej strony, że z miłą chęcią jest <laughs> głaskam.
Się pierdzielisz, ładnie mówiąc.
Tak, no tak, oczywiście, że tak.
Dziękuję, Karolinko. E, Karolina, wiem, dlaczego ma uraz do <coughs> Pauliny, a ty, do, do Pauliny, do Patrycji Hewki. E, a ty dlaczego? E, po prostu za siostrą stoisz murem?
E, nie, to chodzi o to, co Patrycja wobec mnie mówiła. Ona mnie nazwała kurwą Grześka. Jakieś, nie wiem, to, co zrobiła na początku, powoduje u mnie taką złość, że po prostu należy jej się, należy jej się. No nie można tak się zachowywać. Ona tam do każdego dymiła, do mnie też dymiła, mnie biła. Więc jak najlepiej, jak najbardziej bym jej chciała wklepać i w życiu, po walce nie będzie moją koleżanką nigdy w życiu. Nawet, nawet bym na nią nie splunęła.
Powiedz mi, czy, Patryc-, czy Patrycja Hewka rzeczywiście to jest tak, że zrobiła wszystko, żeby być tu w tym miejscu i spełniła chyba swoje marzenia, nie uważasz?
No jeżeli tak chciała się zaprezentować i to jest jej marzenie, no to jak najbardziej gratuluję jej takiego, takiej prezentacji.
Ja muszę się zapytać o to, ale zapytam się też Karoliny, bo na pewno nie słyszałaś. Patrycja Hewka bardzo dużo zrobiła, ale też była wcześniej partnerką. E, jakby nie było, spotykała się z Grześkiem i czy o to jest właśnie złość?
Znaczy jest o to złość, że spotkała się z Grześkiem? Nie. Ale o to, że jak już Grzesiek był ze mną e, i ona cały czas do niego wypisywała, miała faceta i cały czas pisała do, do mojego faceta, żeby się z nią spotkał. E, no wszystko, po prostu wszelkie jakieś diabełki, jakieś bananki, jakieś proponowania, żeby jej wsadził banana w tyłek, ale to banana prawdziwego. Naprawdę tak robiła, takie wiadomości są, więc jakby nie patrzeć, ja po prostu jestem zła na to, że ona podrwała mojego faceta. No on nigdy nie chciał z nią być, a to nic dziwnego, jak to jest, no Patrycja, jak ona się tak zachowuje poniekąd, no to wiadomo, że nie chciał z nią być, ale chce być teraz ze mną, a ona pisze do niego takie rzeczy, no to jak ma rozklapiuchę i firanę, no to tak nie wolno, no, nie wypada.
Mhm. Nie wypada, nie wypada. Moja przyjaciółka powiedziała ostatnio tak, jeżeli na ciało A działa ciało B, to nie wpierdziela się ciało C. Chyba że chce. E, jedna i druga strona i później trzecia. No dobra. Um, um, Paulinko, powiedz mi proszę cię, jak emocje tuż przed walką, bo dzieje się, cały czas się kłócicie z Małą Czarną. Um, myślisz, że to będzie walka, może bo pierwsze pytanie, jak się czujesz, a drugie, czy to będzie walka taka na, go, na pięści, na mocno, czy też będzie ciąganie za włosy i...
Oj, na pewno nie będzie ciągania za włosy, na pewno będzie mocno, w szczególności z mojej strony. Jeżeli chodzi o moje nastawienie, dla mnie to jest zabawa, jak najbardziej przyszłam się tutaj bawić, mam nadzieję, że od razu później będę miała gdzieś tam drugą walkę, żeby, kolejną znaczy, żeby gdzieś tam dalej zostać w tym treningu. No i Patrycja, no myślę, że no jesteśmy dobrze przygotowane.
Ja się spodziewam, powiem wam szczerze, że raz miałam e, ala trening z e, Patrycją. E, nie powiem wam, bo to by było trochę niefajne, jakie ma umiejętności, co potrafi, a co nie, czy ma moc, czy nie. E, powiedz mi, jak twoje samopoczucie przed walką?
Bardzo dobre, znaczy wiadomo, że jakiś stres tam jest. Nie wiem jeszcze, jak to będzie wyglądało ogólnie z dziewczynami, która, czy na przykład nie będę się biła z Marianną. Ja bym osobiście wolała się bić z Patrycją, ale wszystko jest możliwe. Ja jestem gotowa na wszystko.
Mhm. Będzie ciąganie za włosy?
Na pewno nie będą związane i w warkoczach, więc nie mam opcji, aczkolwiek z chęcią Patrycji jeszcze raz te kłaki wyrwała.
No, nie chciałam zadawać tego pytania, żeby nie zdradzać e, gameplanu, ale mm, no jest Marianna Schreiber, ma ogromną przewagę fizyczną.
I jest też Patrycja, jest niższa od was, ale wagowo chyba jesteście podobnie, prawda?
E, tak, no wagowo jesteśmy podobne. Widać, że Patrycja brała e, sterydy. No, po Mariannie też się tego spodziewam, więc e, no to są na pewno takie babochłopy. E, ale, ale jesteśmy naprawdę kondycyjnie dobrze przygotowane.
Ja trzymam, dziewczyny, za was mocno kciuki. Piszcie w komentarzach, za kogo trzymacie kciuki. E, dziewczyny, siostry Porzucek, Paulinka i Karolinka, czy Marianna Schreib, Schreib, czy Marianna Schreiber i Patrycja Hewka? Piszcie w komentarzach. Słupki, dzwoneczki, buziaczki. Dziękuję, dziewczyny.
Ja uciekam.